No hej, z przyczyn ode mnie niezależnych myślę, że następne wideo, jakie nagram, będzie z lepkiem. Rękę odmraża, więc nie będę wam kręcił generalnie wszystko i całej scenerii. Tak, dobrze widzicie, podejrzewam, że bezdomni tutaj koczowali sobie kurtkę, przepraszam, kołderkę zostawili. I się zmyli, bo nie wytrzymali warunków, więc może być syf. Jak coś ciekawego znajdę, będę nagrywał. Jak nie znajdę, trudno się mówi. Jest jak jest, warunki są jakie są. Mam tam jeszcze jakieś filmiki, których nie zmontowałem, najwyżej domontuję to jako jeden materiał i puszczę. No warunki są naprawdę dziwne. Na razie. Jeszcze bardzo ładny sygnałek. To się nagram. Jakaś taka klamerka. Natomiast widzę, że nie przewidziałem jednej rzeczy. Taka lekka odwilż się zaczyna, jest chyba +2. I kurcza, z gałęzi ten cały śnieg zaczyna spadać. Już parę razy dostałem w łeb. Raz za kołnierz, także zimniutko się zrobiło. <laughs> Że tego się nie spodziewałem. No ale dobra, szukam jeszcze trochę, się pokręcę tutaj i spadam. Porośnięty jeżynami, strasznie pagórkowata miejscówka. Po prostu górki. Wygląda to pusto. Robię dosłownie jeden, dwa placki, nic nie wyjdzie, rezygnuję, bo to tak zwana miejscówka na wykończenie i raczej szanse są marne, że tutaj się coś działo, ktoś tutaj wędrował. Mieli dolinki naokoło do tego celu. No ale zobaczymy. Pierwszy sygnałek. Tradycyjnie wykopiemy razem. Odłameczek. Drugi sygnałek. Już w zasadzie podjąłem decyzję i wracam w kierunku autka, bo to nie ma sensu. Fragment auta. Idąc tu widziałem kilka spalonych skuterków. No o czym to świadczy? O tym, że tutaj, że tak powiem, w okolicy sporo złodziejuchów wykorzystuje ten las, żeby wyrzucić stare fanty lub spalić, co nie powinno być znalezione. W tym wypadku no po prostu lusterko od auta. Co tu robi? Nie mam pojęcia. Drogi żadnej tutaj w pobliżu nie ma. Opuszczam ten dziwny las, gdzie skarby być może są, ale ukryte głęboko pod jeżynami. Natomiast na wierzchu, no cóż, grzeczni chłopcy grasują. Ciekawe, co może być pod takim konarem. Dwa sygnały tu są, patrzcie.
Na razie bardzo cichutko. Tamten sygnał, dwie puszki, no niestety. Oj. No niestety człowiek leniwy się schylić musi. Momencik. No i jest monetka. Jest monetka. Na liściach, więc wiemy, o co chodzi, tak? 25. No jest kolejna krągłość i coś dzisiaj sypie dwudziestkami. Przebijam się w tych chaszczach tak od drzewa do drzewa, w nadziei, że ktoś tu może kiedyś przycupnął, a drzewo swoje latka ma. Ta strategia na tą chwilę się sprawdza. Dosyć głęboko się zapadło. Takie coś. Ciężko mi powiedzieć, czy to trupek, czy sreberko. Przeczyszczę później w domu. Chyba nie sreberko jednak. Nie. Szukamy dalej. Bardzo duża ilość liści. Dupka. Tych nie cierpię.
Sygnał ładny, 90% śmieć, ale pamiętam, że raz trafiłem hamerka, który tam miał 40 parę. Dotarłem do końca mojej miejscóweczki. Jest kilka sygnałów, które nie nagrywałem. No to już jest koniec, tak? Tam już mi nie wolno, tylko dotąd, tradycyjnie. No i tak się jeszcze błądzę, szwendam. Tu jest jedno coś. Tu jest drugie coś. Strefa śmieciorów niestety. Dobra, idę już w kierunku auta, umordowany. Jednym słowem jedno wielkie G, ale dwa miejsca odhaczone. Raczej ostatni sygnał, który dzisiaj nagram. I tyle w temacie. Kawa odłamka. W dosyć kiepskim wypadzie wróciłem na stare śmieci do starej miejscówki przechodzonej wszerz i wzdłuż, ale ten skrawek tej polanki jeszcze nie robiłem. Wpadła pierwsza monetka tu właśnie. Śmiecioch, odezwę się, jak wyjdzie jakiś moniak. To będzie prawdopodobnie ostatni sygnał, może jeszcze 2-3 w drodze powrotnej. To wszystko na dzisiaj. Fajnie, jak to by było coś, o czym ja myślę. Ale... A może? Czyżby jednak powrót z honorem na to, że tak powiem, no tak. No to panie kolego, mamy raczej sreberko. Hejka, pora na podsumowanie. Będzie szybkie. Dzisiejszy urobek nie jest jakiś porywający. Odłameczki różnej maści, jakaś ołowinka, ten guziczek się trafił. To jest 3 pence, nawet nie wiem kogo, Agonia. George V. To jest 10 PL-ki, już takie bezobiegowe.
George VI oczywiście. Trafiło się 2 razy 20. No i oczywiście fan dnia, srebereczko. George V z 1000, no 900 na pewno. 1926. Można powiedzieć, honor uratowany tym srebereczkiem, ale kilka miejscówek odwiedzonych i lipa, lipa straszna. Do następnego, hej.